Zapach środka dezynfekującego palił nozdrza Izabeli, gdy szła przez lodowate korytarze szpitala Świętego Wojciecha w Warszawie. Jej palce drżały, gdy trzymała kopertę z rachunkami medycznymi, które piętrzyły się niczym niemożliwa do zdobycia góra. 22 lata, a czuła, jakby dźwigała na swoich barkach ciężar całego życia. Jej ojciec Jan przebywał tam od 3 tygodni. Nagły zawał serca postawił go między życiem a śmiercią, zależny od leczenia, które kosztowało więcej niż wszystko, co mogłaby zarobić w ciągu 2 lat pracy w małym butiku w centrum handlowym. Izabela sprzedała wszystko, co miało jakąkolwiek wartość. Obrączkę matki, gitarę ojca, a nawet swój najnowszy telefon komórkowy. To nie wystarczyło. Nigdy nie wystarczało. Siedząc na zimnym, plastikowym krześle w poczekalni, obserwowała inne rodziny. Niektóre miały wyraz twarzy wskazujący na to, że mogą walczyć. Inne, tak jak ona, nosiły w oczach pożegnanie. Łzy spłynęły bez pozwolenia, ciche i gorzkie. Wtedy go zobaczyła. Wysoki, około 40-letni w garniturze, który prawdopodobnie kosztował więcej niż jej roczna pensja. Radosław Meller. Znała go z gazet i magazynów. Przedsiębiorca, który zbudował imperium w sektorze nieruchomości, słynny zarówno z bogactwa, jak i z zimnej kalkulacji, z jaką prowadził interesy. Jego ciemne oczy przeszukały pomieszczenie, aż napotkały jej spojrzenie. Izabela Santos? Jego głos był niski, opanowany. Jakby był na spotkaniu zarządu. Wstała zdezorientowana. I tak? Musimy porozmawiać. Poprowadził ją w bardziej ustronne miejsce na korytarzu. Izabela czuła, jak jej serce przyspiesza, nie rozumiejąc, czego taki człowiek mógłby od niej chcieć. Wiem o sytuacji twojego ojca, powiedział prosto z mostu. Doktor Henryk to mój osobisty przyjaciel. Opowiedział mi o trudnościach finansowych. Poniżenie spaliło twarz Izabeli. Nie ma pan nic wspólnego z tą sprawą. Mam propozycję. Jego oczy nie zdradzały żadnych emocji. Mogę w pełni opłacić leczenie. Operacje, hospitalizację, leki, wszystko. Serce Izabeli zatrzymało się na sekundę. W zamian za co? Jedną noc. Słowa spadły jak kubeł zimnej wody. Izabela poczuła, jak uginają się pod nią nogi. Pan oferuje mi pieniądze za to, by spędzić ze mną noc. Tylko tyle. Jutro rano wrócisz do swojego życia, a ja do mojego. Twój ojciec otrzyma najlepsze dostępne leczenie. Złość wezbrała w gardle Izabeli niczym lawa. Pan myśli, że sprzedałabym się? Myślę, że jesteś zdesperowaną córką, która zrobiłaby wszystko, aby uratować ojca.
Okrucieństwo prawdy zraniło bardziej niż jakakolwiek obelga. Nie oceniam. Oferuję rozwiązanie. Izabela chciała krzyczeć, chciała go spoliczkować, chciała uciec. Ale jej oczy powędrowały w stronę drzwi pokoju, gdzie ojciec umierał, podłączony do maszyn, które utrzymywały jego serce w rytmie. Lekarz jasno powiedział, bez operacji miałby co najwyżej tydzień. Ja muszę pomyśleć. Masz czas do jutra do 9 rano. Potem propozycja wygasa. Radosław włożył jej kartę do ręki i oddalił się, zostawiając ją samą z ciężarem decyzji, która tak czy inaczej zniszczyłaby jej duszę. Izabela spędziła całą noc w szpitalu, trzymając nieprzytomną rękę ojca, płacząc łzami, które wydawały się nie mieć końca. Myślała o matce, która zmarła, gdy miała 15 lat, zawsze powtarzającej, że godność jest jedyną rzeczą, której nikt nie może jej odebrać. Myślała o wszystkich swoich marzeniach, o wszystkich razach, kiedy wyobrażała sobie znalezienie prawdziwej miłości, zbudowanie rodziny. Ale kiedy wzeszło słońce i spojrzała na bladą twarz Jana, wybór był już dokonany. Punktualnie o 9:00 zadzwoniła pod numer z karty. Noc nadeszła jak wyrok. Radosław wysłał po nią czarną limuzynę, która zawiozła ją do apartamentu w najbardziej prestiżowej dzielnicy Warszawy. Miejsce było ogromne, z widokiem na całe miasto, urządzone dziełami sztuki, które widziała tylko w muzeach. Wszystko tam krzyczało pieniędzmi i władzą. Czekał na nią, nadal ubrany w garnitur, jakby to było kolejne spotkanie biznesowe. Przyszłaś, powiedział, nie okazując zdziwienia. Nie miałam wyboru. Radosław nalał dwie lampki wina, które prawdopodobnie kosztowało więcej niż czynsz Izabeli. Ona nie tknęła swojej. Nie będę udawał, że to romantyczne, powiedział. Oboje wiemy, co to jest, no kupno. Jej głos zabrzmiał silniej, niż się spodziewała. Umowa. Izabela spojrzała mu prosto w oczy. Było w nich coś, czego nie potrafiła rozszyfrować. Głęboki smutek być może. Albo po prostu pustka. Dlaczego ja? Zapytała. Pan mógłby mieć każdą kobietę. Mógłbym. Wziął łyk wina. Ale nie taką, która jest tu z miłości. Miłości do ojca w twoim przypadku, ale jednak miłości. Odpowiedź ją zbiła z tropu. Była w jego głosie gorycz, której się nie spodziewała. To, co wydarzyło się tamtej nocy, nie było tym, czego spodziewało się którekolwiek z nich. Radosław, przyzwyczajony do kontrolowania wszystkiego i wszystkich, znalazł się przed kobietą, która nie próbowała mu się przypodobać, nie udawała pożądania, nie nosiła masek. Izabela była tam z czystego powodu, by uratować kogoś, kogo kochała, a ta brutalna szczerość rozbroiła go w sposób, którego nie potrafił zrozumieć.
Rozmawiali. O życiu, o stratach, o uczuciu samotności na świecie, nawet będąc otoczonym ludźmi. Radosław opowiadał o matce, która zmarła, gdy był dzieckiem, o ojcu, który wychował go na maszynę do zarabiania pieniędzy, o kobietach, które zbliżały się do niego tylko z powodu tego, co mógł im zaoferować. Izabela opowiadała o dorastaniu, opiekując się ojcem po śmierci matki, o pracy od 16 roku życia, o wszystkich marzeniach, które odłożyła na później, by utrzymać rodzinę w jedności. Kiedy w końcu się dotknęli, nie było to z chłodem transakcji handlowej. Była tam wrażliwość, wzajemna potrzeba połączenia, której żadne z nich nie planowało. Radosław odkrył, że od dawna nie czuł się naprawdę dotknięty przez kogoś. Izabela odkryła, że nawet w tych strasznych okolicznościach możliwe było odczuwanie czegoś poza bólem. Ale kiedy wzeszło słońce, rzeczywistość wróciła jak policzek. Izabela ubrała się w milczeniu, unikając na niego patrzenia. Wstyd palił jej pierś jak kwas. Sprzedała się. Nie miało znaczenia, jaki był powód. Nie miały znaczenia okoliczności. Przekroczyła granicę, której nigdy nie wyobrażała sobie przekroczyć. Pieniądze zostały już przelane do szpitala, powiedział Radosław, również ubierając garnitur, z powrotem stając się zimnym biznesmenem, jakim zawsze był. Dziękuję, mruknęła, nie mogąc na niego spojrzeć. Izabelo. Jego głos zatrzymał ją w drzwiach. To nie było to, co planowałem. Odwróciła się z oczami czerwonymi od powstrzymywanych łez. Dla mnie też nie. A potem wyszła, zostawiając za sobą mężczyznę, który po raz pierwszy od dziesięcioleci kwestionował wszystko, w co wierzył na swój temat. W szpitalu ojciec Izabeli rozpoczął operację 2 godziny później. Zabieg zakończył się sukcesem, ale czekając w poczekalni, nie mogła przestać płakać. Uratowała życie ojca, ale czuła się, jakby straciła własną duszę w tym procesie. Radosław w swoim biurze na ostatnim piętrze budynku komercyjnego patrzył przez okno, nie widząc miasta poniżej. Tego ranka zawarł największą transakcję w swojej karierze, ale po raz pierwszy w życiu sukces finansowy nie przyniósł mu żadnej satysfakcji. Potrafił myśleć tylko o oczach Izabeli, o tym, jak patrzyła na niego nie jak na potężnego milionera, lecz jak na zagubionego człowieka. Minęły 2 tygodnie. Jan Santos dobrze dochodził do siebie, a Izabela wróciła do pracy w butiku, próbując udawać, że jej życie wróciło do normy. Ale noce były długie i pełne wspomnień, których nie potrafiła wymazać. Radosław próbował zanurzyć się w pracy, latać na spotkania w innych miastach, kupować dzieła sztuki, robić wszystko, co zawsze robił, by wypełnić pustkę. Nic nie działało. Obraz tej odważnej młodej kobiety, która poświęciła się dla ojca, nie opuszczał jego umysłu.
Wtedy podjął decyzję, która zaskoczyła nawet jego samego. Zamierzał ją odnaleźć. Izabela układała ubrania z nowej kolekcji, gdy zobaczyła go stojącego przy wejściu do butiku. Radosław Meller, w tym samym nienagannym garniturze, ale z czymś innym w spojrzeniu. Mniej zimnym, bardziej ludzkim. Jej serce zabiło mocniej, mieszanka złości, wstydu i czegoś, czego nie chciała przyznać. Co pan tu robi? Musimy porozmawiać. Jego głos był łagodniejszy niż ostatnim razem. Nie mamy o czym rozmawiać. Umowa została spełniona. Nie chodzi o umowę. Zrobił krok do przodu, a ona instynktownie się cofnęła. Chodzi o nas. Nie ma żadnego nas. Słowa zabrzmiały ostrzej niż zamierzała, ale były jej jedyną obroną. Radosław rozejrzał się po małym sklepie, zauważając, jak prosty, ale zadbany był. Jak Izabela z troską dbała o wszystko, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Nie mogę przestać myśleć o tamtej nocy, powiedział, ściszając głos. A ja chciałabym zapomnieć. Izabela poczuła, jak łzy palą ją w oczach, ale odmówiła sobie pozwolenia na to, by spadły przed nim. Ja też myślałem, że chcę zapomnieć, ale już nie chcę. Radosław podszedł do lady, która ich dzieliła. Pokazałaś mi coś, o czym nie wiedziałem, że istnieje. Nic panu nie udowodniłam. Sprzedałam się. Kropka. Poświęciłaś się. To coś innego. Szczerość w jego głosie ją rozbroiła. Izabela przygotowała się na spotkanie z zimnym i wyrachowanym mężczyzną. Nie wiedziała, jak sobie poradzić z tą wrażliwą wersją. Mój ojciec ma się dobrze, dziękuję. A teraz proszę, zostaw mnie w spokoju. Nie mogę. Wyznanie wyszło jako westchnienie. Iza, mogę mówić ci Iza? Nie odpowiedziała, ale też nie zaprotestowała. Dorastałem, wierząc, że wszystko w życiu ma swoją cenę. Że uczucia to słabość, że miłość to iluzja stworzona przez słabych ludzi. Radosław przeczesał ręką włosy, niszcząc ich zwykłą perfekcję. Udowodniłaś mi, że się myliłem. Nic panu nie udowodniłam. Byłam zdesperowana. A nawet zdesperowana zachowałaś swoją godność. Nie próbowałaś mnie uwieść, by zdobyć więcej pieniędzy. Nie udawałaś, że czujesz coś, czego nie czułaś. Byłaś prawdziwa. Izabela zamknęła oczy, próbując zablokować wspomnienia tamtej nocy. To, jak był delikatny, jak długo rozmawiali, jak przez kilka chwil zapomniała, że to była transakcja. To niczego nie zmienia, mruknęła. Dla mnie zmienia wszystko. W kolejnych dniach Radosław pojawiał się w butiku wielokrotnie. Nie wymuszał długich rozmów, po prostu kupował niepotrzebne rzeczy. Jedwabną apaszkę, krawat, tylko po to, by mieć pretekst, żeby ją zobaczyć. Izabela próbowała zachować chłód, ale coś w niej zaczynało mięknąć. Pewnego popołudnia przyszedł z kawą i kanapkami. Nie jadłaś obiadu, powiedział, kładąc paczkę na ladzie. Skąd wiesz? Ponieważ obserwuję.
I martwię się. Nie masz prawa się o mnie martwić? Może i nie. Ale nie mogę się powstrzymać. Izabela spojrzała na jedzenie. Była głodna, ale przyjęcie go oznaczałoby zaakceptowanie jego obecności w jej życiu. Dlaczego to robisz? Zapytała. Ponieważ nauczyłaś mnie, że nie wszystko w życiu można kupić. A teraz chcę spróbować zdobyć coś, co naprawdę ma wartość. A co by to było? Dajmy twoje przebaczenie, twoje zaufanie, może pewnego dnia twoja miłość. Słowa uwięzły jej w gardle. Była w jego wyznaniu brutalna szczerość, która całkowicie ją zdestabilizowała. Stopniowo rozmowy stawały się dłuższe. Radosław opowiadał o samotnym dzieciństwie, o ojcu, który nauczył go, że okazywanie uczuć jest oznaką słabości, o kobietach, które zbliżały się do niego tylko dla pieniędzy. Izabela mówiła o zbyt szybkim dorastaniu, o samodzielnej opiece nad ojcem, o wszystkich marzeniach, które odłożyła na później. Odkryli, że mimo zupełnie różnych światów łączyło ich to samo uczucie samotności. Ten sam głód prawdziwego połączenia. Czy kiedykolwiek się zakochałeś? Zapytała Izabela pewnego popołudnia, zamykając sklep. Myślałem, że tak, kilka razy, ale teraz rozumiem, że to była tylko fascynacja. Albo wygoda. Radosław pomógł jej opuścić metalową bramę. A ty? Raz w wieku 19 lat. Powiedział, że mnie kocha, ale kiedy dowiedział się, że nie mam pieniędzy na studia, zniknął. Idiota. Albo po prostu szczery co do swoich priorytetów. Radosław zatrzymał się i spojrzał na nią. To nie jest szczerość. To tchórzostwo. Intensywność jego spojrzenia sprawiła, że Izabela odwróciła wzrok. Coś rosło między nimi. Napięcie, które nie było tylko fizyczne, ale emocjonalne. Wzajemna potrzeba, której oboje próbowali zaprzeczyć. Wtedy wszystko się zawaliło. Wiadomość ukazała się na miejskim blogu plotkarskim. Milioner płaci za noc z młodą, skromną kobietą, by uratować chorego ojca. Ktoś ze szpitala ujawnił informację, zniekształcając fakty i przekształcając historię w plugawy skandal. Izabela dowiedziała się, gdy przyszła do pracy i zobaczyła grupę sąsiadek szepczących przy drzwiach butiku. Jej telefon nie przestawał dzwonić. Reporterzy, ciekawscy, ludzie chcący potwierdzić, czy historia jest prawdziwa. To kłamstwo, prawda, córeczko? Zapytała pani Krystyna, starsza pani, która mieszkała w mieszkaniu obok jej. Nigdy byś czegoś takiego nie zrobiła. Ale Izabela nie potrafiła skłamać. Ciężar prawdy był wypisany na jej twarzy. W ciągu kilku godzin stała się kobietą, która sprzedała się za pieniądze. Media społecznościowe eksplodowały okrutnymi komentarzami. Niektórzy nazywali ją odważną, ale większość oceniała ją, nie znając okoliczności. Radosław dowiedział się o wiadomości, gdy jego rzecznik prasowy zadzwonił w panice.
Panie Meller, potrzebujemy strategii, aby poradzić sobie z tym kryzysem. Czy mogę umówić wywiad, aby pan wszystkiemu zaprzeczył? Nic nie będę zaprzeczał. Ale panie, umówcie konferencję prasową na dziś po południu. Izabela była w domu z ojcem, który kilka dni wcześniej został wypisany ze szpitala, gdy włączyła telewizor i zobaczyła Radosława przed kamerami. Spodziewała się, że on wszystkiemu zaprzeczy, że ochroni ją kłamiąc. Czy to prawda, że zapłacił pan za leczenie ojca Izabeli Santos w zamian za przysługi seksualne? Zapytała reporterka. Tak, odpowiedział Radosław, wywołując szmer na sali. Izabela poczuła, jak świat wiruje ten, ale, kontynuował, chcę jasno powiedzieć, że było to największe tchórzostwo i nadużycie władzy w moim życiu. Wykorzystałem rozpaczliwą sytuację młodej kobiety, która zrobiłaby wszystko, aby uratować ojca. Sprowadziłem ją do transakcji handlowej, podczas gdy zasługiwała na cały podziw za siłę i miłość, którą okazała. Kamery uchwyciły każde słowo, każdy wyraz szczerego żalu na jego twarzy. Izabela Santos to jedna z najbardziej uczciwych osób, jakie kiedykolwiek poznałem. Poświęciła się z miłości, podczas gdy ja działałem z egoizmu. Jeśli ktoś ma być osądzony w tej historii, to ja. Ona jest bohaterką, która uratowała życie ojca. Ja jestem tylko człowiekiem, który uczy się zbyt późno, co naprawdę liczy się w życiu. Zrobił pauzę, patrząc prosto w kamerę. Izo, jeśli to oglądasz, chcę, żebyś wiedziała, zakochałem się w tobie. Nie w kobiecie z tamtej nocy, ale w niezwykłej osobie, którą jesteś. Twoja odwaga, twoja lojalność, twoja zdolność do miłości. Rozumiem, jeśli nigdy nie będziesz w stanie mi wybaczyć, ale musiałem, żeby świat wiedział, że nie jesteś niczyją ofiarą. Jesteś najsilniejszą osobą, jaką znam. Łzy spłynęły po twarzy Izabeli niczym wodospad. Obok niej Jan uścisnął jej dłoń. Ten człowiek naprawdę cię kocha, córeczko, powiedział ojciec głosem wciąż słabym, ale z błyszczącymi oczami. Tato, twoja matka zawsze mówiła, że prawdziwą miłość poznaje się po tym, gdy ktoś jest gotów poświęcić się dla drugiego. Ten człowiek właśnie poświęcił swoją reputację, by chronić twoją. Izabela nie mogła przestać płakać. Przez tygodnie walczyła z uczuciami, które w niej rosły. Przekonała samą siebie, że to, co czuła do Radosława, to tylko wdzięczność zmieszana z niewygodnym fizycznym pociągiem. Ale widząc go tam, publicznie wystawiającego się, by jej bronić, w końcu przyznała sobie prawdę. Ona również była zakochana.
2 godziny później Radosław stał w drzwiach jej mieszkania. Nie było limuzyny, nie było garnituru. Tylko on w prostej koszuli i z czerwonymi od płaczu oczami. Izo. Nie pozwoliła mu dokończyć. Rzuciła mu się w ramiona, czując, jak drży. Gdy ją objął, kocham cię, wyszeptała, tuląc się do jego piersi. Ja też cię kocham, bezgranicznie, desperacko. Pocałowali się tam, w drzwiach prostego mieszkania, nie zważając na ciekawskich sąsiadów czy fotografów, którzy wciąż krążyli po okolicy. Dokąd teraz idziemy? Zapytała Izabela, gdy w końcu się rozdzielili. Dokąd tylko zechcesz. Nie ma znaczenia cały świat, bylebyś była ze mną. 6 miesięcy później Izabela i Radosław pobrali się na prostej ceremonii, tylko w obecności rodziny i najbliższych przyjaciół. Jan, całkowicie wyzdrowiały, poprowadził córkę do ołtarza ze łzami radości w oczach. To, co zaczęło się jako najgorsza noc w życiu Izabeli, przekształciło się w początek największej historii miłosnej, jaką mogła sobie wyobrazić. Radosław nauczył się, że pieniądze mogą kupić wiele rzeczy, ale nigdy tego, co naprawdę się liczy. A Izabela odkryła, że czasem, w środku burzy, można znaleźć nie tylko schronienie, ale i dom. Nadal spotykali się z ciekawskimi spojrzeniami i złośliwymi komentarzami, ale to już nie miało znaczenia. Znaleźli coś rzadkiego i cennego. Miłość, która narodziła się z bólu, wzrosła w przeciwnościach losu i stała się silniejsza niż jakikolwiek osąd świata. A kiedy Izabela patrzyła na Radosława, widziała nie potężnego milionera, który pewnego dnia zwrócił się do niej z nieprzyzwoitą propozycją, ale mężczyznę, który zaryzykował wszystko, by jej bronić. Mężczyznę, który nauczył ją, że prawdziwej miłości nie da się kupić, zdobywa się ją, zasługuje na nią i chroni, nawet gdy cały świat jest przeciwko wam.